Cześć kochani, z tej strony Sara. I jak co poniedziałek przychodzę do Was z nową praktyką. Tym razem będzie to praktyka otwierająca klatkę piersiową, rozciągająca właśnie tutaj te okolice. Myślę, że ta praktyka świetnie sprawdzi się w przerwie w pracy, czy też świeżo po pracy. Może być odrobinę pobudzająca, ale serdecznie do niej zapraszam. Myślę, że będzie to naprawdę ulga po godzinach spędzonych przed smartfonem czy przed komputerem z zaokrąglonymi plecami. Do tej praktyki być może przyda nam się pasek, może być to pasek do jogi, ale jeżeli takim nie dysponujecie, to może być to jakikolwiek inny pasek od szlafroka, od spodni, czy też szalik. Nie musi też być długi, naprawdę taki kawałek wystarczy. Dobrze, więc zaczynamy. Praktyka będzie króciutka, ale mimo wszystko będziemy chcieli się troszeczkę rozgrzać najpierw. Więc wstajemy i rozgrzewamy barki. I pierwsze co robimy, to ustawiamy stopy na szerokość bioder, zginamy nogi w kolanach, miednica w neutralnej pozycji i barkami robimy okrążenia do przodu. Powoli, uważnie, możecie zamknąć sobie oczy i poczuć, czy w którymś momencie pojawia się drżenie albo jakiś dyskomfort. Jeśli tak, to tam maksymalnie zwalniamy i zależy nam bardzo na płynnych ruchach. Możemy skoordynować ruch z oddechem. Wtedy na wdechu otwieramy klatkę piersiową, na wydechu otwieramy grzbiet. Rozluźniamy twarz, rozluźniamy szczękę, jak największy zakres ruchu. Kolana ugięte, miednica miękko. Zmieniamy kierunek w wygodnym momencie. Rozluźniona twarz, rozluźniona szczęka, płynne, okrągłe ruchy. Miednica również może brać udział w ruchu. Oczy mogą być zamknięte, żeby lepiej czuć ciało. Ok, i teraz troszeczkę wyzwania, ale też bardzo fajne rozgrzewanie. Prawe ramię do przodu, lewe do tyłu. Jednocześnie, pomalutku. I lewe do przodu, prawe do tyłu.
Dobrze, i teraz stańmy w, w pozycji, zamykamy oczy i czujemy swoją szyję, swoje barki, czujemy delikatne ciepło, czujemy łopatki i myślę, że możemy przystąpić do rozciągania. Pierwsza nasza pozycja będzie pozycją na brzuchu, więc z powrotem siadamy, po czym przechodzimy do leżenia na brzuchu. Kładziemy się tak, żeby móc wyciągnąć prawą rękę w prawo na wysokości barku. Nie odkładamy głowy, po czym przetaczamy się na prawy bok. Lewą rękę możemy zostawić z przodu. Chcemy poczuć rozciąganie bicepsa, mięśnia naramiennego, mięśni piersiowych, zwłaszcza kiedy dodamy jeszcze, jeśli masz taką mobilność, lewą stopę możemy oprzeć sobie o podłogę i wnętrze lewej dłoni oprzeć o kość krzyżową nad pośladkami. I pracujemy tutaj, próbując maksymalnie otwierać klatkę piersiową i oddalać lewe ramię od prawego. Głęboko przy tym oddychamy do klatki piersiowej. Każdy wdech rozszerza klatkę piersiową. Z każdym wydechem troszeczkę odpuszczamy. Wiem, że wygodniej byłoby tutaj odłożyć sobie głowę na matę, ale może to być niekoniecznie dobre dla szyi, może się tam pojawić niebezpieczna kompresja. Dlatego chwileczkę tutaj zostajemy z uniesioną głową i następnie pomalutku przechodzimy na drugą stronę. Idziemy z powrotem do leżenia na brzuchu, wyciągamy lewą rękę na wysokości barku, w lewo, prostą i przetaczamy się na lewy bok. Jeżeli masz taką mobilność, to dołóż prawą nogę, obłóż ją na e, matę, na podłogę i wnętrze prawej dłoni połóż sobie na kość krzyżową. Oddalaj prawe ramię od lewego. Oddychaj głęboko do klatki piersiowej. Postaraj się rozluźnić twarz, skronie, szczękę szczególnie. Głęboki oddech. Chcemy czuć rozciąganie barku i klatki piersiowej.
I na kolejnym wydechu wracamy do y, pozycji wyjściowej, po czym przetaczamy się do siadu i siadamy w taki sposób, żeby dłonie były skierowane palcami do tyłu, stopy na szerokość miednicy. I teraz chcemy zrotować barki na zewnątrz, zbliżyć do siebie łopatki. Chcemy, żeby szyja była przedłużeniem kręgosłupa, więc patrzymy delikatnie do góry i chcielibyśmy czuć znowu podobne rozciąganie jak w leżeniu na brzuchu. Jeżeli tutaj nic nie czujemy, to wyjeżdżamy biodrami do przodu, delikatnie, cały czas mostek do przodu i być może tutaj już poczujemy rozciąganie. Jeśli nie, to jeszcze troszeczkę wyjeżdżamy do przodu, ale nie za dużo. Nie chcemy też bólu w stawach, nie chcemy bólu w łokciach. Łokcie zawsze można delikatnie ugiąć. Oddychamy głęboko do klatki piersiowej. Każdy wdech powoduje rozszerzanie się klatki piersiowej. Jeszcze intensyfikuje doznania w pozycji. Z każdym wydechem rozluźniamy się. Ostatni głęboki wdech. I z kolejnym wydechem zginamy ręce w łokciach, podchodzimy dłońmi do bioder i wracamy do pozycji siedzącej. Następnie przejdziemy um, troszeczkę, można powiedzieć, dalej, troszeczkę bardziej siłowo zapracujemy w pozycji stołu. Startujemy z takiej samej pozycji, dłonie skierowane palcami do tyłu, stopy na szerokość miednicy. Możemy tym razem stopy troszeczkę um, przenieść dalej od miednicy do przodu. I najpierw rotujemy y, ramiona na zewnątrz, mostek do przodu, patrzymy lekko do góry, łokcie można ugiąć, długa szyja tu jest ważna, tak, że nie zapadamy się, y, tylko odpychamy się od dłoni. Y, I teraz aktywujemy mięśnie brzucha, podwijamy miednicę i odpychając się od nóg, unosimy biodra do wysokości kolan. Zostajemy w pozycji stołu dziesięć oddechów. Mocne pośladki, mocne nogi. Zwróć uwagę na to, że moje kolana są nad kostkami, nie szerzej i nie wężej. Mostek do sufitu, łopatki ściągnięte, twarz rozluźniona, silne nogi, silne pośladki. Jeszcze trzy oddechy.
I z kolejnym wydechem opuszczamy biodra na matę. Możemy e, zrobić odwrotną pozycję, zaokrąglić plecy, złapać się za łokcie i czoło odłożyć na kolana. I przechodzimy do pozycji Gomukhasana, czyli twarz krowy. I do tej pozycji może się nam przydać pasek, e, jakikolwiek, jak wspominałam e, na początku zajęć. Zaczynamy od tego, że siadamy sobie z prostymi plecami i em, prawą rękę przenosimy e, za plecy, tak żeby grzbiet dłoni ułożyć między łopatkami. I teraz chcielibyśmy, żeby pomiędzy ramieniem a bokiem ciała nie było takiej trójkątnej pustej przestrzeni. Więc możemy złapać za łokieć przeciwną ręką i przycisnąć go do boku ciała. Oczywiście tutaj też nie chcemy żadnego bólu w stawach, w barkach czy w łokciach. I teraz drugą rękę wyciągamy do góry, lewą, maksymalnie w górę. Wyobrażamy sobie, że ona jest z gumy. I przenosimy ją za plecy i chcielibyśmy połączyć dłonie w taki sposób. Jeżeli to jest niemożliwe, to chwytamy za pasek i pasek y, będziemy rozciągać w przeciwne strony w taki sposób. Tak? Natomiast jeżeli paska nie potrzebujemy, to lewa dłoń ciągnie delikatnie w górę, prawa w dół. Rozluźniamy twarz. Lewy łokieć jest nad ramieniem. Długa szyja, otwarta klatka piersiowa. Niekoniecznie zaś wyginamy się do tyłu w lędźwiach. Pozostawmy dolne żebra niewysunięte do przodu. Tylko klatka piersiowa się otwiera, czujemy rozciąganie lewej pachy, wnętrza lewego ramienia i rozciąganie przodu prawego ramienia. Głęboki oddech. Ta pozycja również oczyszcza płuca, więc naprawdę warto tutaj głęboko oddychać. Ostatni głęboki wdech i wydech. Delikatnie rozplatamy ręce i ustawiamy ręce szeroko. Robimy kilka takich ruchów dłońmi przed ramionami, ramionami do wewnątrz i na zewnątrz i zmieniamy ręce. Grzbiet lewej dłoni będziemy teraz chcieli ułożyć między łopatkami. Prawa dłoń pomaga przycisnąć Lewe ramię do boku ciała. Jeśli potrzebowaliśmy paska, być może na tą stronę też będziemy potrzebować, albo przeciwnie, na poprzednią nie, stronę nie potrzebowaliśmy, a teraz będziemy potrzebować. E, to jest zupełnie naturalne i okej. Asymetria to jest coś e, zupełnie normalnego. I e, prawą rękę wyciągamy w górę, już od kolca biodrowego e, wydłużamy i przenosimy za plecy. Jeżeli udało się połączyć ręce, to ok, jeżeli nie, to korzystamy z pomocy. I prawa ręka delikatnie ciągnie w górę, lewa w dół. Oddychamy głęboko. Rozluźniamy twarz, rozluźniamy szczękę. Ostatni głęboki wdech, długi wydech i rozluźniamy ręce. Ustawiamy ręce szeroko, kilka ruchów do przodu, do tyłu. I z powrotem kładziemy się na brzuchu. Przed nami dwie ostatnie pozycje, dwie, trzy. Kładziemy się na brzuchu w pozycji sfinksa. Czyli łokcie mamy mm, centralnie pod barkami. I bardzo ważna tutaj rzecz jest taka, że kość łonową chcemy wciskać w matę. Więc napinamy mocno pośladki i wciskamy kość łonową w matę. Druga ważna rzecz, dłońmi, e, palce są rozcapierzone na macie i dłońmi chcemy jakby wciągać matę pod siebie i wciskamy kość łonową w matę. Tylko te dwie rzeczy. Oddychamy głęboko. Rozluźniamy twarz, pośladki napięte, wciągamy przed ramionami matę pod siebie, mostek do przodu, długa szyja. Ostatni wdech. I wydech, nie rozluźniaj się. Jeszcze mocniej wciśnij kość łonową w matę. Napnij pośladki. Dłońmi wciągaj matę pod siebie, ale unieś łokcie centymetr nad matę. Pięć oddechów tu. I wydech. Odpoczywamy. Możemy położyć sobie czoło lub brodę na dłoniach.
Pięty opadają na boki i przed nami ostatnia pozycja Sarpasana, czyli wąż. Zaczynamy tak samo jak sfinksa, łokcie pod barkami, kość łonowa wciśnięta w matę, pośladki mocno napięte, grzbiety stóp na macie. Dłońmi wciągamy matę pod siebie. Ta praca zostaje, tylko unosimy łokcie wysoko, palce dłoni rozcapierzone, patrzymy w dół. Pięć oddechów. Cztery, trzy, dwa i jeden. Odłóż czoło na dłonie, rozluźnij pośladki, pozwól piętom opadać na boki. Dobrze. I teraz przetoczmy się szybciutko na plecy. Możesz tutaj, jeżeli czujesz, że jest dla Ciebie ok przyciągnięcie kolan do klatki piersiowej, to jak najbardziej możesz to zrobić i pobujać się na boki. Jeżeli to jest dla Ciebie za mocne w tej chwili, to po prostu odłóż stopy na matę i dociśnij, odpychając się od nóg, dociśnij lędźwia do maty. Także te dwie opcje do wyboru. Dociskamy lędźwia po prostu do maty albo przytulamy kolana do klatki piersiowej i bujamy się na boki. Pomalutku przetaczamy się na bok. I to wszystko na dziś. Zwróćcie uwagę na to, jak się czujecie. Może barki wydają się troszeczkę lżejsze, szyja troszeczkę dłuższa. Taką przynajmniej mam nadzieję. Jeżeli macie jakieś potrzeby, jakieś pytania, jakieś pomysły, to śmiało piszcie do mnie, piszcie komentarze. Jeżeli sesja Wam się podobała, to dajcie koniecznie łapkę w górę. Żeby nie przegapić kolejnych krótkich filmów, subskrybujcie mój kanał i widzimy się niebawem. Namaste.